W Niemczech dostała dopiero 95 punktów. Kasia, uśmiechnij się.
Patrz, nie skupiaj się tak.
Ślicznie. Ja tak podobają mi się takie te konie, że... Ale jak przeglądałem, jak go sprzedawali 20-30 tysięcy euro za niego chcieli. Filmowe. Ona na Ponikwie tam trzyma. Nie byliśmy z Jurkiem, pojechaliśmy, pobraliśmy nasienie, wziął Korczyński mi zaźrebił, tam jeździłem tam, ja wydawałem parę tysięcy złotych na tego Bingu i nic z tego nie było. 3 razy źrebiłem i nie źreba, oszukują, kurde, z nasieniem, ze wszystkim, a tu tylko pojechaliśmy i daliśmy od razu, było wszystko dobrze. Na badań narobiłem, pieniędzy wydawałem na selekcję. Tu jedzie ładnie. Koń jest proszę, nie wygięty, idzie prosto, rytmicznie cały czas. Tak powinna być jazda zrobiona. O, piękny skok, śliczny. I to jest przejazd. Taki luźny, nie na licencji, ale jedzie bardzo ładnie. Środek przeszkody. Tak jak teraz. Bardzo ładnie. Tak trzymaj, dobrze. Dobra, nie wolno konia poganiać, koń idzie spokojnie. Na razie ma 2 punkty. Miała takie skrzywienia dalej. Tu jest zatrzymanie 2,5. No 2,5, 2,5, dawaj, bo... No 3. Przeskoczy, brawo.